Pan Tadeusz jako lektura obowiązkowa może być wykorzystany przy realizacji różnych motywów i wielu motywów pojawiających się w tematach rozprawek maturalnych. Jednym z tych motywów jest na pewno motyw przeszłości i historii, który pojawia się w Panu Tadeuszu na przestrzeni całego dzieła. I może ta przeszłość występować w kilku funkcjach. Może być czasem wspomnień, do których chce się wracać, wspomnień, które przywołują lepszy czas. Tak, z takim właśnie pojmowaniem tej przeszłości mamy do czynienia w epilogu, kiedy autor mówi, że jedynym czasem, w którym on czuł się dobrze, który teraz na emigracji może mu przynieść ukojenie, jest kraj lat dziecinnych. To ta Polska, która minęła. Często we wspomnieniach do lepszych czasów, do przeszłości wraca szlachta z Soplicowa. Na przykład w rozmowie z księdzem Robakiem w karczmie oni wspominają lepsze czasy i nie tylko dla swoich rodów, ale i dla całej Polski. Wspomina przeszłość Gerwazy, przeszłość, która wiąże się dla niego ze świetnością rodu Horeszków, kiedy jego pan zajmował szanowane i ważne miejsce nie tylko w powiecie, ale również w kraju. Przeszłość w Panu Tadeuszu determinuje również postępowanie bohaterów i wpływa na podejmowane przez nich decyzje. Tak dzieje się właśnie w przypadku wspomnianego już Gerwazego, kiedy on opowiada o tym, co spotkało ród Horeszków, kiedy opowiada hrabiemu o tym, jak doszło do tego, że ród upadł. On cały czas żyje tą przeszłością. Dla niego ona jest takim motorem napędowym, można powiedzieć. Poprzysiągł zemstę na Soplicach, chwali się przed hrabią, co już zdążył dokonać, a dokonania jego czasami mrożą krew w żyłach. Mówi, ścigałem ich na sejmach, zajazdach, jarmarkach, dwóch zarąbałem w kłótni, dwóch na pojedynku, jednego podpaliłem w drewnianym budynku, kiedyśmy zajeżdżali z Rymszą Korelicze, upiekł się tam jak piskorz, a tych nie policzę, którym uszy obciąłem. Czyli dla Gerwazego przeszłość jest tym, co determinuje jego postępowanie. Jego całe życie to jest chęć zemsty na rodzie, z którego wywodzi się zabójca jego pana. I on nadal nie poprzestaje, pomimo upływającego czasu, mówi hrabiemu, że został tylko jeden jeszcze, z którym chciałby się rozliczyć, jest to i sędzia, i jego brat Jacek Soplica. Przeszłość też determinuje działania Jacka Soplicy. Otóż on, znajdując się właśnie w sytuacji Kiedy zaatakowali Horeszka Moskale, a on zabił go w afekcie i został uznany za stronnika Moskali, a co za tym idzie, logicznie rzecz biorąc, za zdrajcę, musiał zmyć hańbę z nazwiska rodu i to zdecydowało o tym, że zmienił nazwisko, udał się na emigrację, zmienił styl życia i postanowił odkupić swoje winy. Przeszłość pojawia się również w postaci powrotu wspomnieniami do wydarzeń historycznych, które determinowały dzieje narodu. Taką soczewką, takim fragmentem, w którym skupiają się te wszystkie wydarzenia historyczne, do których nawiązuje się w treści dzieła, jest koncert Jankiela. Jankiel, poproszony przez Zosię, uświetnił jej ucztę zaręczynową swoim koncertem. Rozpoczął od Poloneza 3 maja. Wspomina tutaj wydarzenie uchwalenia Konstytucji 3 maja, które było wydarzeniem bardzo pozytywnym dla wszystkich Polaków, dawało nadzieję na reformę, na odbudowę państwa. Potem Jankiel wspomina właśnie to tragiczne wydarzenie, jakim była Targowica, Konfederacja Targowicka, czyli sprzysiężenie szlachty przeciwko zwolennikom Konstytucji 3 maja. Ma ona, ta Targowica, bezpośredni związek nie tylko z losami państwa, ale również z losami Horeszków, ponieważ Stolnik był zwolennikiem Konstytucji 3 maja i właśnie dlatego został zaatakowany przez Moskali, którzy byli w zmowie z Targowiczanami. To na skutek tych właśnie wydarzeń utracił swój majątek, a Jacek Soplica, wplątany zupełnie przypadkiem w całą tą historię, został uznany za stronnika Moskali, jak już mówiłam, a co za tym idzie i za zdrajcę. Potem Jankiel w swoim koncercie wspomina takie wydarzenie, jakim jest emigracja. Przypomina piosenkę o żołnierzu Tułaczu i kończy swój koncert Mazurkiem Dąbrowskiego. I ten Mazurek Dąbrowskiego jest tutaj, wybrzmiewa bardzo emocjonalnie, jest przeżywany przez słuchaczy tego koncertu, ponieważ bohater Mazurka, generał Dąbrowski, jest obecny na uczcie zaręczynowej Tadeusza i Zosi. Historia jest też przedstawiana w Panu Tadeuszu w sposób dość specyficzny, jest podporządkowana temu głównej idei dzieła, jaką jest idealizacja tej przeszłości, ten pozytywny wydźwięk tego dzieła. Otóż ukazane bieżące wydarzenia, rok 1811 i 1812, ukazujące pochód Napoleona na Moskwę, są Przedstawione w kontekście wielkich nadziei, jakie wiążą Polacy z Napoleonem, nadziei na niepodległość. Mickiewicz w momencie pisania Pana Tadeusza, lata 1832-1834, doskonale wiedział, że ta kampania napoleońska zakończyła się klęską, ale o tym nie mówi ani słowa. Pozostawia to niedomówienie po to, aby, no można powiedzieć kolokwialnie, nie psuć nastroju, aby pozostawić ten nastrój takiego optymizmu, takiej nadziei na powrót Polski do niepodległości. Tak więc przeszłość w Panu Tadeuszu jest przestrzenią do wspomnień, przestrzenią ucieczki, miejscem, do którego bohaterowie uciekają, wspominając lepsze czasy. Jest tym, co determinuje działania bohaterów, co wpływa na ich późniejsze decyzje. Pojawia się również w formie przywoływanych wydarzeń historycznych, bądź bezpośrednio w rozmowach bohaterów, bądź na przykład w formie artystycznej w koncercie Jankiela. Tutaj jeszcze na uwagę zasługuje prezentowanie Mazurka Dąbrowskiego, który pojawia się w epopei kilkakrotnie. Na początku, kiedy słuchamy go razem z Tadeuszem, który pociąga za sznurek i to zegar kurantowy wygrywa Mazurka Dąbrowskiego. Potem, kiedy śpiewają go w karczmie przy księdzu Robaku szlachta soplicowska i w końcu w koncercie Jankiela. Mazurek Dąbrowskiego nie tylko przywołuje postać generała, z którym wiązały się nadzieje Polaków na odzyskanie niepodległości, postać Napoleona, ale również prezentuje romantyczną wizję narodu. Narodu, który nie kojarzy się z terytorium wydzielonym granicami, bo takiego nie było, bo Polska była pod zaborami i fizycznie, terytorialnie nie istniała, ale narodu, który rozumiany jest jako wspólnota ludzi, których łączy jeden język, jedna kultura, jedna wiara, jedna historia, jedna pamięć. I tego Polacy trzymali się w dobie romantyzmu. Jeszcze Polska nie umarła, póki my żyjemy. Stąd to częste powracanie do historycznego dzieła, jakim jest Mazurek Dąbrowskiego.